Cześć, nazywam się Anna Zdzieszyńska i zapraszam Cię do wysłuchania podcastu Końska Dawka Rozwoju. Podcast ten jest o rozwoju i dla osób, które chcą się rozwijać, a konie są bohaterami historii i tłem do pytań, które mogą Ciebie zainspirować do pracy nad sobą. Cześć, witam Ciebie w kolejnym odcinku Końskiej Dawki Rozwoju na temat przywództwa. To już odcinek 5. Przywództwo, które nazywam z boku, jest wtedy, kiedy przynajmniej u koni lider, koń przywódca, ustawia się wobec stada z boku i oznacza to najmniej dominującą pozycję lidera wobec stada. Często konie wybierają takie rozwiązanie, dając przestrzeń na współpracę. Konie często odpoczywają wtedy, kiedy lider jest też z boku, pod warunkiem, że jeden z osobników czuwa nad bezpieczeństwem całego stada. Natomiast takie ustawienie lidera daje też przestrzeń na zabawę. W takim momencie, jak obserwowałam konie, właśnie konie odpoczywały, źrebaki kładły się, wachlowały się nawzajem ogonami, konie odpędzając muchy, stały sobie, odpoczywając, relaksując się. Najczęściej stado wtedy było skupione ze sobą albo w niewielkim rozproszeniu. Ja to też nazywam takim luzem, który wtedy panował w stadzie. I odpowiednikiem u ludzi, w mojej opinii, takiego stylu przywództwa z boku jest prowadzenie zespołu w taki przyjacielski sposób, gdzie daje się ludziom dużo swobody, gdzie nadrzędną wartością jest zaufanie, gdzie lider liczy na wzajemny szacunek i zrozumienie. I najczęściej ten sposób przywództwa daje dobrą atmosferę. Ludzie lubią mieć swobodę i mogą wtedy wykazać się kreatywnością, sami mogą podejmować decyzje, no pod pewnymi warunkami oczywiście, że są odpowiedzialni. Bo ryzykiem takiego stylu przywództwa jest to, że część ludzi zaczyna sobie luzować, jeśli chodzi o przestrzeganie zasad, lub kiedy mało doświadczeni ludzie dostają dużą swobodę w podejmowaniu decyzji, a jeszcze nie umieją tych decyzji podejmować. Więc mogą się wkraść liczne błędy przy takim sposobie przywództwa, nieumiejętnie dobranym do sytuacji zespołu.
I najczęściej liderzy, z którymi pracuję, którzy lubią czy preferują ten styl przywództwa, mają trudności z egzekwowaniem. Czyli łatwo im jest rozmawiać z ludźmi, wspierać ich, tłumaczyć i faktycznie kreować bardzo dobrą atmosferę. Natomiast sami mówią, że ojej, ale jak trzeba przycisnąć, jak trzeba wyegzekwować, jak trzeba coś, jak to nazywają, kazać, no to pojawiają się schody. I dlatego mam dla Ciebie pytania rozwojowe do rozważań. Na ile danie swobody uwalnia potencjał Twoich ludzi? A może ta swoboda wprowadza zbytni luz? Czy jakie ryzyka niesie danie ludziom zbyt dużej swobody? Jaki jest Twój sposób na egzekwowanie realizacji ustaleń w zespole? Na ile szybko potrafisz zmieniać styl przywództwa na taki, którego wymaga sytuacja? Dzięki za dziś, miłych rozważań. Spotykamy się w kolejnym odcinku, w którym będzie o demokracji. Pozdrawiam serdecznie. Pa!